Gratuluję trenerowi Tarasiewiczowi i Miedzi zwycięstwa. To, co powiem w dalszej części, wcale nie umniejszy chwały i zasług, które włożyli piłkarze Miedzi w ten mecz. My wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy do bardzo dobrego zespołu. Mieliśmy swój plan na ten mecz, który od początku realizowaliśmy i tak mi się coś wydawało od samego początku, że Miedź dyskretnie schowana będzie czekała na tę akcję i to, co zrobił napastnik Miedzi przy pierwszej bramce, pokazuje, czego nam dzisiaj zabrakło w tym meczu, czyli takiej jakości, być może szczęścia w polu karnym. Druga połowa i za to chwała moim chłopakom, pełna dominacja, szereg fajnych akcji, tylko brakowało tego, co miała Miedź dzisiaj. Miedź stworzyła sobie dzisiaj dwie sytuacje, po których padły bramki, potem była też aktywna, ale wydaje mi się, że moja drużyna rozegrała dzisiaj dobre spotkanie, rozegrała chyba najlepsze spotkanie pod względem piłkarskim w tej rundzie i z optymizmem patrzę na kolejne spotkania.
Gratuluję moim zawodnikom postawy, dobrej organizacji gry, wiary w końcowy sukces. Mecz chcieliśmy tak rozegrać, wiedzieliśmy, że szczególnie po stracie piłki w środkowej strefie możemy się nadziać na groźne kontry przeciwnika. Tak miało to miejsce w ostatnim meczu wygranym przez Bytovię. Myślę, żeśmy to realizowali. Dużo, dużo zaangażowania, a w tym zimnej krwi w polu karnym. Generalnie zasłużone zwycięstwo. Zostały nam 3 mecze. Będziemy chcieli zdobyć maksymalną ilość punktów, co nas zbliży do czołówki tabeli. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy mają Państwo pytania?
Trenerze, ten problem, jeżeli chodzi o napastnika, powoli się rozwiązuje, bo nie wiem, czy trener się zgodzi, ale Sabala gra coraz, coraz lepiej. Widać, że on w tej drużynie coraz, coraz bardziej funkcjonuje. Coraz lepiej funkcjonuje. I czy to jest taki typ napastnika, który pan preferuje? Bo on gra dużo tyłem do bramki też gra, wychodzi po piłkę.
Znaczy myśmy
Jest.
wiedzieli, że ma łatwość do dochodzenia do sytuacji bramkowych i też nie zawsze wykorzystuje wszystkie, które ma, ale na pewno w większym procencie niż naszych dwóch napastników, którzy są może i bardziej dynamiczni i szybsi. Myślę, że dobrze to wpłynie na rywalizację w linii napadu.
Czy trener jest bardzo dzisiaj uważnie zespół grał w defensywie generalnie. Nie, trudno wyliczyć jakiś błąd chyba poważniejszy. Czy trener jest, jak trener oceni tą grę formacji defensywnej, z którą bywało ostatnio różnie, szczególnie tydzień temu w Katowicach?
Nie, no.
Czy można powiedzieć, że ta linia defensywna zrehabilitowała się?
Czy my już nie chcę do tego wracać. Ja mówię, jeżeli mamy dostać bramkę, czy stracić bramkę, to właśnie w takim meczu, jak jeżeli już, jak dzisiaj, z zespołem Bytovii, gdzie gra przez większość spotkania bardzo dobrze i tylko nasza uważna gra doprowadziła do tego, żeśmy bramki nie stracili. Wiadomo, że raz się traci bramki, raz nie, ale mówię, niech przeciwnik się napracuje na zdobycie bramki, tak jak my to musimy robić, a nie w taki prosty sposób, jak żeśmy w ostatnich meczach tracili bramki.
Odkupili piłkarze swoją winę dzisiaj, zamiast z rozwojem w oczach trenera?
Znaczy, jakość przeciwnika na pewno była dużo większa niż w ostatnim i tym bardziej cieszy te zwycięstwo. Ja cały czas wierzyłem i wierzę i tak jak powiedziałem, to nie jest 6-7 kolejek do końca, że przy takiej stracie już byśmy mogli tylko marzyć o naszym celu, że zostało dużo kolejek i ja nigdy nie miałem pretensji do zawodników, jeżeli chodzi o postawę, o zaangażowanie. Mówiłem to na konferencjach, mówię im to na analizach, że jeżeli nie popełnimy naprawdę prostych błędów, to będziemy zdobywać regularnie więcej punktów.
Panie trenerze, powiedział pan marzyć o naszym celu, że to staje się realne, powiedzmy, walka o tę czołówkę i awans do Ekstraklasy?
Nie, oczywiście, no wie pan, ja tu nie przyszedłem do tego klubu, żeby myśleć o awansie w sezonie 2018-2019. Mamy zespół, nie tylko my, jeszcze raz powtarzam, jest 6-7 zespołów, które mogą i nawet muszą realnie myśleć o takim, mają takie same założenia, powiedziałbym, jak my.